Dzień dobry, dzień dobry. Witamy na kanale Nie Te Chiny, prosto z Chin. Zapraszamy na niedzielną transmisję. Wczesnym popołudniem wybraliśmy się z An An na spacer, odebrać paczki, które tutaj mamy. Skoczyliśmy do sklepu kupić jogurt. Byliśmy wczoraj na przeglądzie samochodu. Tak, byliśmy wczoraj na, byliśmy wczoraj na przeglądzie samochodu. Wszystko w porządku. Pierwszy przegląd po trzech miesiącach. Czekajcie, zakręcę jogurt. Pierwszy przegląd samochodu musieliśmy zrobić po trzech miesiącach po kupnie albo pięć tysięcy kilometrów. Wczoraj byliśmy w salonie Toyoty, zrobiliśmy przegląd. Wszystko w porządku z samochodem, jeździ jak nowe. Zrobiliśmy dopiero tam chyba siedemset pięćdziesiąt kilometrów przez trzy miesiące. Następny przegląd za kolejne trzy miesiące albo pięć tysięcy kilometrów, co będzie wcześniej. Także pewno za trzy miesiące w styczniu, w połowie stycznia będę musiał jechać znowu drugi raz na przegląd. Ale teraz już wiem, gdzie jechać, bo pierwszy raz byliśmy tutaj w Guangzhou. Teraz już wiem, gdzie jechać, więc, więc będzie ok. Idziemy odebrać warzywka ze sklepu. An An, come, we need to pick up vegetables. Musimy odebrać warzywa, które mama kupiła. Mhm. Chodź, tędy. Chodź, idziemy do sklepu, musimy odebrać warzywa. Let's go to the shop. Hey, baby, let's go to the shop. Mhm. Mhm. Mhm, drink nicely.
No juice? Okay. Then we need to wait a moment, okay? Go, go, go. Wait a moment, we need to pick up shopping. Come, wait a moment. Mm-hmm. Oh, oh, this is a big hanger. Dobra, odebraliśmy paczki, odebraliśmy zakupy. Teraz sobie siedzimy na ławce i An An może się po, pójdzie pobawić. Mhm. Tak, An An, An An sobie pije jogurt. Okej, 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 okej. A! A! An An, too much. Drink. Oh boy. Zobaczcie, co An An robi. Ale katastrofa. A, smaczne. No to dobrze. Mm, teraz jest mokre, co? Now it's wet. Mm. Ale dobre. Nie, nie, nie. Drugi raz ci nie dam wylać. Pij z butelki. Drink from the bottle. Mhm. Yes. No, no. You spilled a lot. Wylałaś dużo, An An. Tak, widzisz? Wylałaś. Nie, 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 nie. To nie wkładaj. Brudne, brudne. Yes, drink from the bottle. Nie, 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 nie. Jak? Brudne, brudne, brudne. Dirty. Jak? Drink from the bottle.
Tak, pij z butelki. O. Mhm. Go play with the boy. Mhm. Huh, ale, ale się wylało, co? Ale dobre. Ale dobre picie. Ale dobre. Ale dobre. A tu mamy zakupy. Xinpei kupiła, zrobiła zakupy. Odebraliśmy paczkę. Wieszaki giganty mamy. <laughs> Wieszaki giganty na ręczniki. Tak? Wypiłaś? Dobra. Jeszcze trochę zostało. Go play. Mhm. Może An An się teraz zajmie czymś. An An, don't go this way. Hey. Play here on the playground. No i tak, moi drodzy, niedziela. Jutro do pracy. No, generalnie planujemy się wyprowadzić gdzieś na przedmieścia miasta, z daleka od ludzi. To znaczy ludzie będą, ale może nie aż tyle jak teraz, nie aż tyle jak tutaj e, bliżej miasta. An An! An An! Hey! Don't go this way! Go to the playground. Go to the playground. Go play. Budynki wysokie jak były, takie są. No, planujemy gdzieś na przedmieścia, może w, przyszłym, w przyszłe wakacje się planujemy przeprowadzić na, przed, na przedmieścia, żeby było mniej ludzi, żeby było gdzieś z dala od ludzi, słuchajcie. No my generalnie jesteśmy bardzo prywatnymi osobami. E, większość czasu spędzamy tutaj w domu. Nigdzie nie wychodzimy, nigdzie nie imprezujemy, nigdzie się nie włóczymy. Zarabiamy pieniądze i oszczędzamy pieniądze. No i w sumie nic poza tym, nie? Także plan jest taki, żeby właśnie w krótkim terminie, w krótkim terminie pomiędzy przyszłym rokiem dwa tysiące dwudziestym czwartym a dwa tysiące dwudziestym siódmym właśnie wyprowadzić się na przedmieścia miasta, tutaj Guangzhou, żeby mieszkać sobie właśnie na przedmieściach, w jakiejś zielonej okolicy. Także taki jest plan krótkoterminowy.
A na następne trzy lata. Tutaj mamy, tutaj mamy, w tym bloku mieszkamy, mamy tutaj mie-, y, wynajem na rok do przyszłych wakacji, do przyszłego lipca. Tam chy-, tam chyba do końca lipca. Więc tutaj będziemy sobie mieszkać, a w przyszłe wakacje właśnie planujemy się przeprowadzić, żeby, żeby z dala od ludzi mieszkać. Także taki jest plan, y, żeby właśnie zostać w Chinach na trzy lata, a później dwa tysiące dwudziesty siódmy. Czekajcie, bo coś tam jakaś akcja na placu zabaw. Jakaś akcja na placu zabaw się dzieje. AnAn zjeżdża, bawi się, także wszystko w porządku. Mhm. AnAn lubi skakać ostatnio. E, no a w długim terminie dwa tysiące dwudziesty siódmy zobaczymy. Albo do Szwecji się przeprowadzimy dla edukacji dla AnAn, żeby do szkoły poszła, jak będzie miała sześć lat. I w Szwecji sobie będziemy mieszkać. Wyprowadzka do lasu, słuchajcie, gdzieś z dala od cywilizacji. Taki jest plan, żeby kupić dom, kupić dom w lesie, nikogo dookoła. A, no i tak sobie mieszkać na odludziu, z dala od wszystkich. A, także na, na lato właśnie dwa tysiące dwudziesty siódmy mamy taki plan, żeby do Szwecji się przeprowadzić. No i AnAn sobie będzie, pójdzie sobie do szkoły podstawowej, później do średniej, później na studia, później, e, w Szwecji doktorat można zrobić spokojnie. E, generalnie płacą w Szwecji wam pieniądze, jak, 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 jak robicie sobie doktorat, także szkoła jest za darmo w Szwecji. E, no, także taki mamy plan. I właśnie kupić jakiś dom w Szwecji też na, w lecie dwa tysiące dwudziestym siódmym. A jeżeli nie wypali pomysł ze Szwecją dwa tysiące dwudziesty siódmy, no to zostaniemy sobie tutaj na przedmieściach w mieście Guangzhou w południowych Chinach, więc, więc tak to wygląda. Taki jest plan. Plan ma jakby, e, pierwszy etap, no to jest teraz, gdzie tutaj sobie mieszkamy do, do, do lata dwa tysiące dwudziestego czwartego, później pomiędzy dwa tysiące dwudziestym czwartym a dwa tysiące dwudziestym siódmym wyprowadzić się na przedmieścia i dojeżdżać sobie do pracy. Ja bym sobie dojeżdżał do pracy autem tak do godziny czasu, a później dwa tysiące dwudziesty siódmy, jak już Anna musi, jak już Anna musi iść do szkoły, no to na sześć lat, no to wtedy właśnie Szwecję sobie, Szwecję sobie planujemy zrobić.
Żeby coś przejść na wczesną emeryturę, słuchajcie. No nie wiem, czy taką wczesną w wieku czterdziestu lat. Przejście na wczesną emeryturę i zamieszkać z dala od cywilizacji i od wszystkich ludzi, bo to, co się, słuchajcie, dzieje obecnie na świecie, to jest jedna wielka masakra i to, co ludzie robią, to już przechodzi ludzkie pojęcie, słuchajcie, co ludzie wyprawiają. Internet tak wszystko pokazuje dokładnie, co tam ludzie nagrywają, co piszą, jakie w ogóle jakieś afery, bzdury, pierdoły, takimi, niektórzy ludzie to się takimi bzdurami zajmują, że masakra. Patrzcie, jakie jaja, no, An An bez butów chodzi. W samych skarpetkach. Hi! Gdzie zgubiłaś buty? Where did you lose your shoes, An An? Gdzie zgubiłaś buty? Where are the shoes? Ah, over there. Tam są buty. No to... No to elegancko. An An chyba zostanie zawodową biegaczką. Sportową, sportowcem zostanie, będzie biegać. Bo lubi biegać. A wczoraj jak byliśmy na przeglądzie właśnie samochodu, to wczoraj jak byliśmy na przeglądzie samochodu, to właśnie mają tam plac zabaw e, właśnie w salonie i An An tam się bawiła ostro. E, jak zobaczycie na tych krótkich filmach, które wrzucę albo dzisiaj, albo jutro, to, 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 to właśnie zobaczycie, jak tam An An sobie szalała na, na takim małym placu zabaw dla dzieci. I zjeżdżała na wielkiej zjeżdżalni. No, także tak to wygląda, moi drodzy. Jakoś tam nie cieszy nas obecność i obcowanie z innymi ludźmi. Bardziej wolimy sobie tutaj e, sami sobie żyć i jakoś tam nie mamy, nie mamy ciągu do tego, żeby się otaczać innymi ludźmi i żeby, żeby mieszkać tutaj w jakichś zatłoczonych miejscach. Akurat tak się składa, że w Chinach niestety bardzo dużo ludzi i wszędzie są ludzie, także zaczyna nam to coraz mniej odpowiadać i zaczyna nas coraz bardziej męczyć mieszkanie wśród innych i z innymi, także prawdopodobnie gdzieś skończymy w lesie. <laughs> Skończymy, słuchajcie, gdzieś w lesie w Szwecji, w środkowej Szwecji, w otoczeniu niczego, tylko samych lasów, w otoczeniu samych lasów i kupimy sobie kawał pola z lasem i będziemy wycinać drzewa, żeby było czym palić w kominku.
No, także taki plan jest, słuchajcie, i no myślę, że myślę, że spokojnie się tutaj uda właśnie, uda się go zrealizować. No, w Chinach jeszcze tak pomieszkujemy, pomieszkujemy właśnie dla zarobienia pieniędzy jeszcze przez parę lat, tak bardziej z rozpędu, bardziej z rozpędu tutaj już mieszkamy. Jak jest praca, no to jeszcze tam dorobimy może no, cztery lata. cztery lata do dwa tysiące dwudziestego siódmego, a później właśnie An An do szkoły pójdzie i, i będziemy się koncentrować na tym, żeby, żeby miała dobre, dobre warunki do nauki. An An, don't drink the water, no, no. You cannot drink this water. Nie, nie, nie możesz wody z kałuży pić. Tutaj. If you are thirsty, then they will give you juice, uh, yogurt. Jogurt, nie sok. No, także... A, daddy! Do you want to drink? Chcesz pić? Dobra. Mhm. Proszę bardzo. Jogurt do picia. Mhm. Pij ładnie. Drink nicely. Ah. Hochy. Mm. Smaczny jogurt. Okay. Is it fun to play today? Fajnie, fajnie się bawi dzisiaj? Yes. Jej. Fajnie, fajnie się bawi. Fajna pogoda dzisiaj, co? Nice weather today, right? Yes. No, ale widzę, że skarpetki już całe mokre. Your socks are wet, An An. Nie zlizuj jogurtu z ławki. Hey. Dirty. Brudne. Jak? Dirty, dirty. Mhm. Tutaj pij z butelki. Mhm. No także na Szwecję mamy taki plan, słuchajcie, żeby zaszyć się w lesie, nigdzie nie wychodzić, las mieć swój, blis, e, po sąsiedzku z jeziorem, żeby było, żeby można ryby było łowić. No i tak sobie spędzać życie. Czytać książki, ryby łowić, no i tyle. Gotować jedzenie, gotować jedzenie nad ogniskiem i no i tyle. I tak sobie spędzać czas z dala od wszystkiego.
W ogóle nas nie interesuje gdzieś wychodzenie, jakieś imprezowanie. Kurde, kto ma na to siły, kto ma na to czas teraz? Nie ma czasu. Nie ma czasu, nie ma siły na takie życie. Trzeba tutaj właśnie poprawić jakość życia naszego, bo... No, bo w mieście jest jak w mieście, w mieście się... Nie ma, nie ma komfortu. O kurde, An An wylewa jogurt. jogurt. An An! Don't spill the yogurt! No, no. No, no, cannot do it. Nie, nie, nie. No, no, no. A widzę, że An An musi spróbować wszystkiego. No, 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 no. Nie wylewaj jogurtu. No, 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 no. Ale niezadowolona, że jej nie pozwalam jogurtu wylewać. Ale widzę, że wyleje mimo wszystko. No myślę, że... E, o, co jeszcze? Przedszkole w Chi-, przedszkola są fajne w Chinach, słuchajcie. Przedszkola są super. Przedszkola są mega wyposażone w Chinach. Bardzo wyposażone. Dzieci się uczą chińskiego, angielskiego. Dużo zabaw też na dworze. Mhm. Tak. Rodzice generalnie, rodzice pompują gigantyczne pieniądze w edukację przedszkolną w Chinach. Także na dzieci się wydaje gigantyczne pieniądze w Chinach. Jeśli byście chcieli jakiś biznes w Chinach otworzyć, to słuchajcie, biznes związany z edukacją przedszkolną i z e, dziećmi jest mega, mega wielki rynek. I już poleciała. A, ale szybka jest. No dobra, to tyle. Także tak nam niedziela, e, także tak nam niedziela mija. Zakupki odebrane. An An się bawi, niech się wylata. Rano sprzątałem mieszkanie. Odkurzałem, podłogi myłem, łazienki umyłem, wszystko porobiłem. Xinpei gotuje obiad. No i poza tym tyle. Poza tym, o kurde, poza tym tyle. Jutro do pracy, rodacy, poniedziałek, więc od nowa. Od nowa. Od nowa weekend. E, to nie weekend, kurde. Od nowa tydzień pracy. Dobra, pozdro, cześć. Idziemy do domu? Let's go home? Idziemy do domu? Let's go home? No go home? Nie idziemy do domu? No dobra, to baw się. Nie, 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 no, no, no. <laughs> Mhm. Dobra, papa.